Halo, halo, cześć, witam wszystkich w sobotę. Ja to właśnie idę do psiaka z jedzonkiem. Kurczę, przepraszam, że to będzie słaba jakość, ale ciemno jest na dworze. Fajnie, żeś to odkrył, żeś zaznaczył. Idę psu dać jeść. No a co do jedzenia, raz akurat jej kupuję karmę wilgotną. Fajna była cena, to kupiłem trochę więcej tej rafii z wołowiną, bo głównie z wołowiną jej daję. To jest karma mokra. Mieszam, bo często dużo zostało suchej karmy, potem zostało tego zatwardzenia. Teraz przeszedłem na mokrą, no i na gotowanie. A co chciałem powiedzieć, wiecie, można ten, jeżeli ktoś karmi, można mieszać karmę suchą i mokrą, ale nie wolno jednocześnie podawać w jednym, nie powinno się w jednym daniu podawać zdecydowanie. Dlatego mówię, teraz skupiam się tylko na tej karmie, teraz daję jej tylko karmę, tylko tą karmę. No, momencik. To tam, no nie bój się, chodź, taka nieśmiała, no chodź tutaj, chodź, a do gdzie ty? Patrzcie, patrzcie, tylko powąchała i już od razu do końca z powrotem. No Keira, wyjdziesz, luz, luz sobie pobiega, idź sobie, siku zrób czy coś. No nie, no tylko to jedzenie. Faceci, wszyscy jesteście sami, tylko jedno w głowie. Kurde, przepraszam za jakość, że jestem słabo. No, czekaj, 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 o już, już, już tutaj. Czekaj, ja sobie tylko miski pozbieram. No, kurde, ma 6 misek, popatrzcie, nie wiem, czy widać, ale spokojnie, powoli. To, że ci raz zjadłem z miski, to nie znaczy, że teraz znowu to zrobię. Nie, pies bardzo lubi. Daję jej dwa takie, no pokażę, tak 600 gram jej daję. Bardzo lubi, mówię, chcemy teraz właśnie, żeby przybrała na tym, przybrała na masie. Bo, no to nic nie widać, kurczę blade. Żeby przybrała na masie, bo no wiadomo, nie tłuszczyk trzeba obłożyć na zimę. Ale fajnie buda jest zrobiona, jestem bardzo zadowolony. Jeszcze wodę i wymienimy tutaj. Keira, powoli jedz, powoli. No tutaj jeszcze miski do domu wezmę. Potem, żeby nie latać, tylko w domu te żarcie, to tylko biorę nożyczki, obcinam paczkę, szybko wrzucam i lecę. Szybko to się załatwia. No, sucha karma też mi się kończy. Tam może jeszcze dwa razy będzie wszystko. Trzeba powoli zbierać na ten, na następną. To, chociaż nie, tutaj już nie będę kupował teraz, tylko mokra właśnie na gotowanie. Muszę ten makaron jeszcze kupić z witaminami. No tak jak mówiłem, no krajam warzywa.
Warzywa jakieś do tego. No, to jakieś mięsko też czasami wrzucimy. I ten, żeby wrzucimy, bo raz jest trzech, ja mój brzuch nie miechnie, czyli stary kawaler. No. Nie, ale pies zadowolony chyba jest, bo widzicie, jak reaguje. Skacze, biega, to zapachy, jak ona czuje, to dostaje do głowy dostaje. I ten... Myślę, że będzie fajnie. Mówię, postaram się jutro jakiegoś live'a nakręcić, jeżeli ktoś będzie mógł, zapraszam i zapraszam do zadawania pytań, chętnie odpowiem, chętnie porozmawiam, podyskutuję. Póki co pozdrawiam Was wszystkich. Pozdrawiamy, to mówię, bo ja i kolega moderator Dawid, też chłopak w porządku jest, też interesuje się, no to fajnie, też jakoś tak się przejął bardzo. No chcemy taką społeczność zrobić, żeby się można było spotkać. No ja Dawida poznałem przez internet tego, fajny chłopak, spotkaliśmy, był swoją żoną u mnie, piliśmy się razem wina, pogadaliśmy. Luźnie można porozmawiać. Jak mówiłem, plan jest taki, żeby się wybrać na wiosnę gdzieś w Polskę, kupić jakiś prezent i odwiedzić naszych wiernych odwiedzających. Fajnie będzie poznać kogoś nowego. Póki co lecę do domu, w końcu sobie coś sam do jedzenia zrobić. Pies dostał pierwszy, czyli wzorowy gospodarz. Pierwsze zwierzęta jedzą, potem się samemu je. No, idę coś gotować. Trzymajcie się, pozdrawiam.